Proponowane do przeanalizowania.
Przeanalizowaliśmy cztery warianty przebiegu trasy w różnych przekrojach. Każdy z wariantów przewiduje przebudowę węzła Wysoka i włączenie trasy w ulicę Nową Trójmiejską. Węzeł Wysoka, planowana jest przebudowa do pełnej kończyny tego węzła, czyli ten element tutaj pojawia się. Natomiast istotną sprawą jest w tym studium przekierowanie, pokazanie ruchu pieszych i rowerzystów przez obwodnicę Trójmiasta. I tutaj mamy, nasza propozycja jest ścieżka rowerowa i chodnik i lokalizacja kładki pieszo-rowerowej nad obwodnicą. Włączenie do ronda w okolicach centrum handlowego. Następnie poprowadzenie jej już na odcinku za zatoką autobusową w oddzielonym pasem rozdziału zieleni 3,5 metrowego ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż ulicy Spacerowej, aż do leśniczówki w Remyszewie. W wariancie pierwszym, czyli gdzie mamy tunel pod Pachołkiem jednojezdniowy. Mamy pokazanie włączenia w stan istniejący w ulicy Grunwaldzkiej. Tutaj wymagałoby to niewielkiej przebudowy skrzyżowania z Grunwaldzką oraz względem celowego układu do budowy pasa prawoskrętu i lewoskrętu. Natomiast tunel jednojezdniowy, włączenie w starą Spacerową poprzez węzeł kierunkowy. Następnie w tym wariancie jest włączenie w starą Spacerowo w stronę obwodnicy do stanu istniejącego, czyli do jednej jezdni. To jest w wariancie pierwszym.
Wariant drugi i trzeci, odcinek tunelowy, jak również i czwarty, wygląda identycznie. Jest to dwie nitki jezdni poprowadzone w tunelu, przebudowana skrzyżowanie z Grunwaldzką, węzeł kierunkowy i włączenie i Nowa Spacerowa dwujezdniowa. Aż do samego węzła jest dwujezdniowa w tych wariantach z ciągiem pieszo-rowerowym od tutaj leśniczówki w Renuszewie, gdzie jest włączenie w stan istniejący, aż do węzła. Jedna jezdnia od drugiej jest rozdzielona pasem dwumetrowym, zabrukowanym, natomiast ciąg pieszo-rowerowy obdzielony pasem zieleni. Kolejny odcinek analizowany jest to Grunwaldzka Niepodległości. W wariancie pierwszym i drugim oraz pierwszym i drugim jest to włączenie w stan istniejący. Tak samo w wariancie trzecim. Tutaj mamy zasygnalizowano przebieg węzeł z drogą czerwoną. Koncepcja tego węzła z drogą czerwoną. Ten wariant, tutaj analizowaliśmy też przejście pod Aleją Grunwaldzką, Aleją Niepodległości, dwoma jezdniami lub też jedną jezdnią i włączenie się w ten stan istniejący na odcinku między Gospody a Aleją Niepodległości. Tutaj jest akurat pokazany wariant z przeprowadzeniem jednej jezdni pod Grunwaldzką i włączenie jej w stan istniejący. To jest akurat odcinek tunelowy, także od strony obwodnicy, a tutaj jest przy Ergo Arenie włączenie w stan istniejący obecny teraz.
Niemniej było ono projektowane w węźle. Jak wiemy, tylko pierwszy etap tego węzła został zrealizowany. I pytanie jest do Państwa, dlaczego tak kosztochłonne rozwiązanie zaproponowaliście Państwo, zamiast po prostu przez węzeł puścić? Po prostu ją trzeba dokleić.
Bardzo prosto.
No to ja wiem, że tam miejsca nie ma.
Od razu powiem, Pani Małgosiu, dwie sprawy. Po pierwsze Generalna Dyrekcja nie zgadza się na to, żeby były kolizje z łącznicami. I na pewno nie zgodzi się również w tej chwili, a więc praktycznie trzeba by było to kładkę dla pieszych albo przewiercać najpierw pod tym nasypem, później windować ludzi do góry po to, żeby później znowu dało nura to pod trasą i to koszty by były porównywalne. Druga sprawa, i to jest najbardziej zastanawiające, w ramach modernizacji obwodnicy, to również informacja z Generalnej Dyrekcji, miało być przejście tunelowe w tym miejscu. Nie zgodzili się mieszkańcy tego osiedla, że zakłóci to ich spokój i że lumpy będą chodziły z King Crossu tutaj przez ich osiedle. Upadła najracjonalniejsza i najprostszy sposób przejścia przez węzeł, a więc w role.
No to fakt, to fakt.
Natomiast efekt oczywiście to jest jedna z propozycji, jak będzie jakaś inna propozycja. Ten materiał trafia również do Generalnej Dyrekcji. Być może, że gdzieś się po drodze spotkamy. Na pewno odbędzie się spotkanie z udziałem Zarządu Dróg i Zieleni i przedstawicieli Generalnej Dyrekcji, w którym będzie jeszcze ta sprawa dyskutowana. Natomiast jednocześnie takie rozwiązanie daje szansę na pokonanie różnicy wysokości. Ta kładka tutaj musi być ponad 5 metrów nad obwodnicą. I dla pieszych, i dla rowerzystów jest to niezły wyczyn.
Ale tam są tereny prywatne chyba po stronie Osowy.
Jednocześnie tu już mamy obiekt.
Czy Państwo rozmawiali?
Tutaj praktycznie trzymamy się istniejącego terenu, który według naszego rozeznania już należy do gminy, bo ekran się kończy tu.
A tam bliżej Obwodowej?
Tu.
Tak? Tak? Nie, nie, do Obwodowej bliżej. W tą stronę. O tak, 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 tak. O i tutaj przy samej, o tej.
Tu.
I tak, o tu, tu, tu. Na dole.
Jest to do przemyślenia, do przedyskutowania, na pewno.
Bo tam bardzo mieszkańcy protestowali kiedyś, ci, którzy...
Tak, ci, którzy mieszkają w tym rejonie.
Ci i ci niżej tam, przy samej Obwodowej.
Tak.
Ja mówię, o tu, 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 myślę o tym.
Tak. Tak jest, no właśnie.
Wiedzą wszystko.
No dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
To jest klasyczny przykład takiego syndromu NIMBY, czyli nie, nic na moim podwórku. Tak? Ma być przejście, ma być wygodnie, tylko nie na moim podwórku.
No tak, ale tak mamy.
Teraz pytanie jest, czy
Tego nie przeskoczymy. Ja przepraszam bardzo, jeszcze się dopytam, bo to dużo osób mnie pyta o to.
no nie wiem.
Te tereny, mi chodziło o te tereny. Te tereny są gminne. Tutaj to leci tutaj po gminnych terenach? Chyba nie. Tutaj tak może, a to chyba są czy ja nie.
No zobaczymy. To w każdym razie idea była taka, żeby znaleźć się na granicy pasa drogowego obwodnicy z terenami prywatnymi, ale to będzie trzeba w takim razie jeszcze sprawdzić. Proponuję to zapisać.
Bo ja tutaj, pan dyrektor jest Kozłowski, może potwierdzić, że tak było. Zarząd Zieleni kiedyś opracował dwa rozwiązania przerzucenia kładki i obydwa rozwiązania były dyskutowane. Zorganizowałam duże spotkanie w Osowej na ten temat i każde z nich zostało odrzucone prawie jednogłośnie, ponieważ każde z nich wchodzi w prywatne tereny. A skoro ta kładka ma 5 metrów tutaj, to ona musi daleko sięgać, prawda, zjeżdżając w dół. Czyli dlatego uczulam tutaj.
No na pewno to przemyślimy. No tak, bo mieliśmy do wglądu to.
Uczulam. Dlatego się tak dopytuję.
Tak, mieliśmy do wglądu koncepcję kładki na północ od tego węzła, tylko założyliśmy dwie sprawy. Po pierwsze to główny środek ciężkości chyba jednak jest między tym obiektem handlowym a terenami już osiedla Osowa. A po drugie to widzieliśmy, że tamta została oprotestowana, no to powtarzanie tego, co już nie zyskało akceptacji, wydawało nam się, że nie ma specjalnie sensu. Ale to jest temat do dyskusji na pewno, bo to jest na razie chodziło o dwie sprawy.
Uczulam.
Po pierwsze, żeby znalazły się rzeczywiście, żeby się znalazła w ogóle ta kładka w zakresie finansowym i rzeczowym tej inwestycji, żeby gdzieś nie zniknęła.
Ale ta kładka, rozumiem, z pieniędzy dyrekcji powinna być.
No to już nie sądzę.
Bo to...
Nie, chyba już nie.
Chyba już nie.
To już w ramach tej inwestycji.
Generalna chciała wybudować kładkę.
Właśnie, no.
Potrzebowała tylko udziału miasta w postaci projektu budowlanego. Miasto się na projekt nie zdecydowało z powodów, których nie pamiętam. To już było dawno. I teraz na pewno to nie powtórzy tego numeru. Tak, mówię szczerze, jak wiem.
Dobrze, dobrze, dziękuję. To tylko uczulam, że może pomyśleć, czy tego przejścia nie zaprojektować przez tereny gminne, żeby znowu sytuacja się nie powtórzyła, bo bezwzględnie przejście pieszo-rowerowe tam powinno być, bo coraz więcej osób niestety przebiega po prostu przez Osowę.
Znaczy ja myślę tak, Na tym etapie to chyba być może za wcześnie się o to martwimy. Powinniśmy poczekać na stanowisko generalnej, do której ten materiał trafi do zaopiniowania. A to w tym kontekście, że o ile się do niedawno mówiło i to chodziło mi o językach, że po wybudowanie metropolitalnej S6 trafia do miasta, to teraz jest opcja inna, że zostaje w generale. Czyli problem ewentualnie przebudowy węzła i sposobu przebudowy i zapewnienia określonych ciągłości określonych połączeń komunikacyjnych, to już będzie zadaniem nie gminy, nie tej koncepcji, tylko generalnej. Tak to odbieram.